Wciąż czekam na grę, która zastąpi mi Cities Skylines. Dzięki firmie Deck trzynaście miałem, mam, albo może będę miał dopiero nadzieję na to, że kiedyś to powstanie. Pokazywanie demka tej gry, takiego szybkiego playtestu, bardzo wam się spodobało, a dzisiaj przy-, przybywam po prostu z oceną gry w wersji już wczesnego dostępu. To już nie jest demko, tylko pytanie, jak dużo zmieniło się od demka do tej wersji wczesnodostępowej. Dlatego też zaznaczę, to jeszcze nie jest recenzja, a ocena i prezentacja tego, powiedzmy, w jakim stanie teraz jest gra i co teraz oferuje jako wczesny dostęp. A jak sami autorzy napisali, oryginalnie planowali wydać tę wersję jako pełną, a ci jednak poprzez feedback zrezygnowali z wydania tego, co mają teraz, jako wersję pełną. Czy wyszło im to dobrze? No, powiedzmy, zobaczymy. To pewna forma też wyciągania wniosków, które na start mogą cieszyć, że jeżeli community mówi, że gra jednak potrzebuje troszeczkę pracy, to jednak autorzy wychodzą z wczesnym dostępem, a nie pełną premierą. To się docenia. Ja również pisałem feedback autorowi na oficjalnym Discordzie tej gry, wymieniając listę rzeczy, jakie powinny być poprawione. To był przede wszystkim absurdalny system generacji budynków. Tak czy siak zapomniałem o tytule. Highrise City. Dzisiaj przed wami na tym brodatym indyczym kanale City Builder, co oczywiście, no, przeznaczony jest dla jednego gracza z naciskiem na system surowców i produkcji, transport, e, powiedzmy pomiędzy punktami, niż typowo na edukowaniu mieszkańców, e, udawaniu się do sklepów, tego typu sprawach. To jest taki bardziej city builder nastawiony na produkcję i przetwarzanie, a nie faktycznie na życie mieszkańców. Jest to gra delikatnie idąca w inną stronę niż Cities Skylines. Autorzy już na start zapowiedzieli, że system transportu tutaj będzie trochę prze-, powiększony, przebudowany, bo priorytetem była odpowiednia generacja miasta i tego, jak zaspokaja one swoje, swoje potrzeby, niż to, żeby tutaj na razie robić jakieś formy transportu. Więc brodę, jak wygląda zasadnicza różnica Highrise City a Cities Skylines? Tutaj produkujemy masę rzeczy i przetwarzamy masę rzeczy, które wymagają masy rzeczy do zaspokojenia masy rzeczy. Proste, nie? No to powiedzmy, że macie drwala, potem macie fabrykę papieru, potem fabrykę książek i te są na przykład zużywane przez mieszkańców. Niestety trochę przykro się robi, gdy spojrzymy na cenę tej gry, dziewięćdziesiąt złotych za wczesny dostęp z przeceną premierową do siedemdziesięciu sześciu. Tak czy siak nie jest to mało jak za grę indie, bez żadnej marki, we wczesnym dostępie i tak dalej. Na G dwa tradycyjnie można szukać taniej, jeżeli pojawią się oferty i warto szukać taniej, bo jednak jest to według mnie cena o jakieś powiedzmy dziesięć dolarów za wysoka. Tytuł dostaniemy w em, takiej, można powiedzieć, polskiej wersji tłumaczeniowej. Yy, tak, bo po polsku ktoś ten tytuł po prostu tłumaczył za pomocą Google Translate. Za oferą stoi tutaj mała ekipa Furexo Entertainment, a wydawcami są niestety Focus Home Interactive.
ze swoim podstudiem Deck trzynaście. Niestety, dlaczego? Niestety, no niestety, bo Focus Home Interactive stało za masakrycznym cash grabem, który nazywał się niegdyś Cities X L i Cities X X L. Po tym jak ta gra została kiedyś zmasakrowana, pojawiło się też Cities Skylines. No i Focus Home Interactive miało wtedy ogromny ból pewnej części ciała. A dziwnym przypadkiem Highrise City strasznie mocno przypomina Cities X L. Czy to dobrze? No i tak i nie. Ma to swoje zalety i ma to swoje wady, bo gra na start zarówno zadowala, jak i lekko rozczarowuje. Musimy jednak mieć na poprawce małą rzecz. Autor wyraźnie podaje, że przez osiem lat Highrise City było jego domowym projekcikiem w szufladzie i dopiero od roku jest to gra rozwijana jako faktyczny produkt na rynek growy. Odpalamy sobie kreator miast. Przypomina on mocno właśnie ten z Cities X L, co budzi przerażenie, bo mamy we wczesnym dostępie tylko dwie, a tak na dobrą sprawę trzy. Mimo to, że autor pisze o dwóch, to mamy jednak trzy mapy, ale za to zaskakuje swoboda, jakość graficzna, wolność kamery oraz bardzo duża liczba detali. Możemy położyć kamerę na ziemi, zobaczyć, jak ktoś sobie grilluje na ogrodzie albo bawi się z dziećmi. To oczywiście mm, się będzie powtarzać pierdo hektiliard razy na całej mapie, ale jednak później okazuje się, że mimo zabudowania sporej jej części bardzo ładnymi budynkami, ta gra za bardzo nie muli. Fajne jest też to, że możemy się przenieść na, powiedzmy, taką formę jazdy samochodem po mieście i przejechać się po naszym miasteczku, po ulicach w formie samochodowej, zbliżając, oddalając kamerę, przedstawiając sobie też to, jak gra będzie wyglądać wtedy. Bardzo fajna sprawa. Według opisu Highrise City ma nam oferować około dwustu siedemdziesięciu budynków, jakie się tutaj generują, łącznie z tymi, które my stawiamy, jak i te, które stawiają się same przez grę. Od małych domków po naprawdę gigantyczne dramacze chmur, mm, mogące zawstydzić się te, jakie nam generują się w Cities Skylines. Mam wrażenie, że te w Cities to takie małe pyrczki, małe kurduple w porównaniu z tymi mm, wieżowcami, jakie mamy tutaj. Oczywiście w Cities możemy sobie wrzucić moda, który sprawi, że będziemy mieć wieżowiec do samego nieba, ale to już sprawa inna. W mojej ocenie wygląda to mniej więcej tak. Highrise wygląda bardzo majestatycznie, te miasta po wielu godzinach zabawy są masakrycznie ładne, ale Cities Skylines wygląda nieco bardziej naturalnie. Nasze pierwsze kroki w Highrise to budowa osiedli domków, a także pierwsze miejsca pracy, tartaki. To oczywiście stawiamy w lesie, a personel, powiedzmy, pracuje na tej zasadzie, że im las jest gęstszy, tym produkcja jest większa. I następnie zauważamy, by miejsca pracy miały też pracowników. Musimy postawić biura. Tutaj nieco dziwny element mechaniki, gdy ach, to właśnie biura, na przykład wieżowce w centrum miasta dają nam miejsca pracy na przykład w późniejszych kopalniach gliny, cegielniach czy fabrykach różnych produktów. I na przykład fabryka na drugim końcu miasta narzeka nam na brak pracowników, więc co musimy zrobić? Mus- musimy postawić biura po drugiej stronie miasta i wtedy wszystko jest ok.
I do tego stawiamy najważniejszy element mechaniki. Firmy transportowe różnego rodzaju. Na razie w tej wersji gry to wszystko odbywa się po prostu drogami. Dla przykładu stawiamy firmę transportową, która ma okrągły zasięg przy tartakach i stamtąd samochody zabierają drewno do pobliskich fabryk, na przykład mebli. I te meble oczywiście są zjadane przez naszych mieszkańców. Mam, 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 wpierdzielam sobie szufladę. Cały ruch uliczny poza tymi samochodami ciężarowymi jest niestety tylko animacją. Jednak dalej trzeba to odpowiednio balansować. Centra logistyczne mają swój zasięg, a my musimy robić to tak, by surowce docierały najszybciej, najlepiej i najbardziej masywnie, bym powiedział, czyli w jednej ciężarówce logistycznie. Mapa podzielona jest na sekcje, które posiadają swoje surowce. Durnotą jest niestety to, że nie wiemy wcześniej, gdzie te surowce się znajdują, co zmusza nas czasami do masakrycznej przebudowy miasta. Zauważamy też, że jedna cegielnia nie wystarcza, bo z czasem te cegły są używane w produkcji, a nie starczają nam na przykład na budowy nowych mieszkań. Bo w Highrise City to my wszystko tutaj budujemy, nawet domy. Nie możemy zbudować biur samym postawieniem strefy jak w Cities Skylines. Tutaj musimy te budynki zbudować. To my jako burmistrz budujemy jakby te strefy i te obiekty, które później oddają nam na przykład podatkami, dając jakby surowce na daną strefę, która dopiero powstanie. Pierwsze domy budujemy sobie tam chyba z drewna i z cegieł, a takie powiedzmy endgame'owe tam budujemy już jakieś ze stalowych, jakichś wielkich dźwigarów, jakiegoś tam szkła, jakichś tam przetopionych rzeczy i tego typu spraw. Gra działa na bazie osiągnięć, czyli musimy zaspokoić konkretne wskaźniki dla na przykład pierwszej grupy społecznej, by otrzymać dostęp do kolejnej wymagającej nowych produktów. Musimy na przykład naprodukować dwustu inżynierów, czy tam tysiąc, czy dwa tysiące, żeby dostać kolejną grupę społeczną. I tak w kółko aż do najwyższej rangi, która mieszka w gigantycznych, luksusowych drapaczach chmur, które zajmują kilkanaście pól naraz. Wbrew pozorom mechanika wymaga od nas delikatnie przemieszczenia szarych komórek z jednej półkuli mózgowej do drugiej, co dla niektórych jest bardzo bolesne. Nauka jest tutaj dobra na bazie analizy przykładów. Dobrze, że Highrise ma też w miarę ok tutorial właśnie, w którym mamy nawet lektora, a nie tylko wskazanie, co mamy robić. Ale dla przykładu mamy duże pola uprawne, jednak produkcja idzie bardzo tam wolno. Dlaczego? Dlatego, że piekarnie, młyny i inne miejsca są oddalone, a transport tam trochę trwa. Na przykład dużą firmę transportową o małym zasięgu. No właśnie, i wtedy nagle to wszystko zaczyna działać, mamy całą masę ciężarówek, które jeżdżą na bardzo małym obszarze. Ból pojawia się jednak wtedy, gdy okazuje się, że zbudowaliśmy, no zabudowaliśmy złoże węgla kamiennego albo innego cennego surowca jakimś osiedlem i musimy to tak ogarnąć, bo jednak no miasto ciężko rozwijać bez tych surowców Tylko i wyłącznie je sprowadzając, bo tu jest mały wylew. Możemy sprzedać pierdutony drewna i dostaniemy za to metalową płyteczkę. Jedną, jej, tak bardzo jest cenna. Istotne jest to, by nie stawiać na źródłach surowców nic, czego to nie potrzebuje. Czyli na przykład na źródle kwarcu tylko kopalnię kwarcu i to jak najgęściej. Istotne jest też to, by potem obok takich budynków dokładać boostery, na przykład lepsze magazyny lokalne, które zwiększą maksymalną ilość surowców, jakie te budynki mogą w sobie jakby mieć, magazynować. Albo boostery produkcyjne, czy też biura podatkowe w, stre- w strefach mieszkalnych. Po paru godzinach dochodzimy do punktu, gdzie całe nasze miasto jest już em, tak zrobione, tak powiedzmy gotowe jakby, że produkuje wszystkie surowce. Mamy wszystkie typy stref i no cóż, puf. Tak jakby dalej nie było pomysłu na grę. I ktoś może powiedzieć, o Jezu stary, to kup sobie Cities Skylines, to jest dużo lepsza gra i tak dalej. Ja niestety coraz bardziej walczę z tym, że musimy zacząć kupować inne gry indie. Po prostu wspierać rynek w tym, żeby, żeby ten rynek był mniej zabetonowany, prawda? Tutaj sprawę w Highrise mogą, a nawet muszą zacząć ratować mody. Tylko pytanie, czy w ogóle się do tej gry pojawią. Głównym problemem są mapy. Te są po prostu niezbyt ciekawe, niezbyt ładne, jest ich mało, ale sprawę ratuje tutaj lekko to, że możemy odpalić tryb sandboxu i stawiać sobie obiekty z gry, które nie mają wpływu mechanicznego, a jedynie są wizualne. Zrobić sobie jakieś świetne, piękne, ładne centrum miasta, czy to z jakimiś wieżowcami, które no niestety nie będą działać, czy też z jakimiś drzewami, czy innymi obiektami wizualnie. Podobnie możemy wykorzystać jakby silnik do fotografii, nagrań z opcją ustawień czasu, kamery, efektów, cieni, bla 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 i tak dalej. Tylko no właśnie, jak mówiłem już we wrażeniach z demka, tę grę robi ewidentnie ktoś obeznany w grafice, a nie w mechanice, nie w kodowaniu, bo Highrise City jest ekstremalnie bazowy mechanicznie. Za bardzo nacisk położono tylko na jedną rzecz, przetwarzanie surowców. Tak City Buildera to tylko, cała reszta to tylko placeholdery, a nie faktyczny wpływ na miasto. Nie mamy tutaj na przykład wpływu pożarów, albo bezpieczeństwa, albo chorób, albo karetek, i tak dalej i tak dalej. Gdy pobieramy Highrise City, gra waży grube trzydzieści giga i nagle okazuje się, że chyba... Gdzie to wszystko jest? Czy ja ściągam, nie wiem, cały silnik Unity, w którym dziewięćdziesiąt, przepraszam, cały silnik Unreal, gdzie dziewięćdziesiąt procent tego to po prostu obiekty i ja ściągam silnik, żeby ta gra działała? Na to wychodzi. Gdyby ktoś pytał, to no właśnie jest to Unreal. W zalecanych mamy aż trzydzieści dwa giga ramu. Na samą chyba praktycznie grafikę, a nie jakieś tam obliczenia, dane, magazynację danych, informacje mechaniczne i tak dalej. Jeżeli chodzi o wady tej gry, to w mojej ocenie nastawienie wrogo do feedbacku. Autor gry fakt faktem analizuje propozycje, uwagi, czy różne uwagi graczy. No, Ech, którzy nie do końca lubią tą grę i widzę delikatne poprawki w interfejsie, widzę delikatne wyciąganie wniosków, jednak wciąż jest to to, o czym mówiłem wcześniej. Interfejs jest ogromnie rozciągnięty, czyli ma masę niepotrzebnych animacji, przejść jest nieodpowiednio poukładany, kategorie budynków są kompletnie absurdalnie poukładane. Ja autorowi mówiłem i byłem poparty przez innych użytkowników, wywal te durne, długie animacje przy budowaniu, przy otwieraniu interfejsu, one tylko powodują dropy klatek. Nie. Ja to zostawię, bo ja, ja uznaję, że tak jest dobrze i wiem lepiej niż ty. Tak, uznajesz lepiej niż gracz, ale to, co sprawia, że twoja gra przetrwa, to są właśnie gracze, a nie twoje zdanie o twojej grze. Na szczęście parę bugów, jakie zgłaszałem, zostało zaoranych i poprawionych, to się docenia. Mimo to mechanika ma w masie miejsc po prostu święty wylew. Święty wylew, powiadam wam, gdy nasi najbardziej robolni, robole, pierwsza klasa wymaga tylko trzech rzeczy do zadowolenia i ma wszystkie trzy rzeczy na sto procent, ale dalej jest im źle. <laughs> Wystarczy, że nagle nie mamy cegieł albo jakiegoś surowca i mamy nagle minus pięćdziesiąt tysięcy euro pierdółek na minutę. Zbudujemy jeden budynek i mamy plus pięćdziesiąt tysięcy z powrotem. Ekonomia ma jakieś dziwne triggery, przełączniki mechaniczne, które ciężko jest zrozumieć. Przykład takiego absurdalnego idiotyzmu deweloperskiego jest w ubraniach. Druga grupa społeczna przez trzydzieści minut gry ma zadowolenie cały czas na sto procent. Nagle mają na dwadzieścia procent, bo nie mają jednego procent ubrań, a ich nie możesz zrobić, bo farma wełny kosztuje sto drewna. Nie możesz mieć sto drewna, bo musisz mieć odblokowany magazyn, ale nie możesz mieć magazynu, bo druga grupa społeczna nie chce się wprowadzać, bo nie masz ubrań. Błędne koło zidiocenia i takich problemów ta gra ma bardzo dużo. Albo mieszkańcy są źli, bo nie mają czegoś, czego przez następne trzy godziny gry nie będziemy w stanie produkować, bo to jest content endgame'owy. Dalej mamy durne powiadomienia. Nie ma owoców, gdy zaspokojenie owoców spadło o jeden procent. Prosiłem też o to, by strefy można było łatwo usuwać, bo na nich, żeby na nich po prostu nie, postawia, nie stawiały się kolejne budynki, tak? Bo na przykład te budynki są blisko fabryk i im zawsze będzie źle. Nie, mimo poparcia mojej prośby dalej nie da się tego usuwać. Na szczęście poprawki dotknęły systemu energetyki i podatków, gra jest nieco trudniejsza w balansie ekonomią i tym, skąd pozyskujemy prąd. Ale snapping dalej leży. Port pracuje w głębi lądu dźwigami do miasta, nie do wody. Na szczęście budynki generują się już we właściwy sposób, nie jedne na drugim. Ekonomia tej gry też mocno ssie czasami, gdy to my, tak my, utrzymujemy z budżetu pieniędzmi prywatne pola uprawne. Nie wiem, komunizm albo coś. W tej grze potrafimy mieć ujemne zadowolenie u mieszkańców, jakich nawet nie mamy, kurna mać, przepraszam, w ogóle w mieście. Tak, nie mam na przykład jakichś tam burżujów w mieście, w ogóle nie stawiałem im domów, ich w ogóle nie ma, ale oni są niezadowoleni. Ponoć ma być to poprawione. Ale właśnie takich mikropoprawek ta gra wymaga od groma i pytanie, czy da radę.
Technicznie jest różnie. Jedni pisali o masie problemów, o za wysokich wymaganiach. Ja uruchomiłem grę dla testów na dziewięćset osiemdziesiątce starej i piątce, chyba osiem giga ramu i nie było większych problemów, oczywiście nie licząc zarządzania w interfejsie, na, na przykład w budowaniu dróg. Wtedy gra zarzynała nawet trzy tysiące osiemdziesiąt Ti. Finalnie, ja ocenię ten tytuł na miniaturkę niebieską, przeciętną, niestety. Cena gry jest leciutko za wysoka w stosunku do tego, co oferuje, bo na pewno spodoba się fanom surowców i ich przetwarzania na bazie gatunku po prostu city buildera. Jednak podobnie jak masa takich gier, taki Highrise City cierpi na to, że jak osiągniemy odpowiednią produkcję, to możemy iść zrobić kawę i nic w mieście złego się nie stanie. Przestępczość, edukacja czy straż pożarna tylko ma wpływ na czynnik zadowolenia. Z drugiej strony ciekawi nas to, co ta gra będzie dalej oferować, bo naprawdę content jest dość długi. Nim dojdziemy do końca, myślę, że minie przynajmniej cały dzień grania. Jak opanujemy te wszystkie nowe surowce oraz produkty, to nagle gra nic nie oferuje. Treść gry jest dość ciekawa do momentu właśnie endgame'u jakby, bo jak na jednym save'ie, jednym mieście można spędzić tutaj nawet dziesięć dwanaście godzin gry, tak później jest problem, bo w bazowej wersji gry nie bardzo mamy ochotę na kolejne podejście bazowej, bo gra za kilka tygodni ma oferować edytor i warsztat Steam. Czy to wypali? No oczywiście zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, bo bardzo chciałbym zobaczyć grę, która może jako, jako tako konkurować ze znudzonym już do granic możliwości Cities Skylines. Problemem jest ogromna ilość małych pierdółek, na przykład to, że niby każde miasto, jakie mamy, ma dokładnie te same paski surowców w tej samej niby ilości, co prawdą w samej grze już na mapie nie jest. Ja zostawię Highrise City miniaturkę taką no minimalnie niebieską, na razie na zachętę jakby neutralną, ale z drugiej podkreślę, że jest to jedna z najbardziej nieprzetestowanych i nastawionych anty do feedbacku gier, jakie kiedykolwiek grałem. Dlaczego? Przykład rozgrywki. Czy powiedzmy bardziej zabawy. Mieszkańcy są smutni, bo nie mają gdzie się bawić. Postawimy im coś do zabawy, to są źli, bo miejsce do zabawy generuje hałas. Jak to zburzymy, to są z powrotem źli, bo nie mają gdzie się bawić. Z jednej strony nie dziwię się, że gra nie została przyjęta ciepło, z drugiej strony gracze chińscy to najgorsze kreatury w branży gier. To niestety oni wystawili grze aż dziewięćdziesiąt procent negatywów. Mam na myśli, że powiedzmy jeden na dziesięć negatywów nie jest chiński na premierę i to dla tej nacji niesamowicie charakterystyczne. Jeżeli cokolwiek im się w grze nie podoba, nawet to, że mają za słaby komputer do gry, potrafią grze wystawić po prostu dislike'a. Macie teraz przykład na ekranie. Niestety ośmielę się powiedzieć, że gracze z Chin na, na rynku gier to po prostu rak. Gra ma sporo problemów, to fakt, ale czy to są błędy zasługujące z jednego tylko powodu na negatywa? W mojej ocenie nie, ale błędów jest naprawdę dużo. W pewnym momencie wszystkie moje wieżowce zaczęły mieć na przykład anteny satelitarne na wysokich piętrach, co wyglądało absurdalnie, a wcześniej nie miały. Jest to gra, którą warto dodać do wishlisty, ale na razie jeszcze nie kupować i nie sugerować się ocenami. Niestety te całkowicie rozwalili Chińczycy z wylewem.
Na koniec, no, tradycyjna, podziękowalna scenka płatnym subskrybentom, ale też małe ogłoszenie. Jak wiecie albo nie, można kupić bundla wspierającego sprawę na Ukrainie. To taki bundle, z którego cały zysk idzie na cel charytatywny. I ten bundle zostawiam wam w opisie u góry, a z racji tego, że jest masywny, a masę gier z tego bundla już po prostu mam, codziennie wrzucam jeden albo dwa klucze steamowe z tego bundleka na Discordzie, na kanale Giveaway. Jeżeli ktoś z was jest życiową cebulą, to właśnie miejsce do cebulowania. Jednak jeżeli ktoś z was nie jest cebulą, to zachęcam do kupna tego bundla. Jako że jesteśmy ponoć grową społecznością, to growo też warto wspierać różne charytatywne sprawy, a ta akcja bije rekordy popularności, jeżeli chodzi o zgromadzoną kasę i to, jakie fajne gry można w niej otrzymać. Tyle.